Cześć, witajcie. Jest u mnie kolega Adam z firmy ProSzop.pl, ekspert w czyszczeniu.
Cześć, witam.
Adam zgodził się, tutaj przyjął zaproszenie. Jeszcze raz cześć, dzięki.
Cześć, cześć.
Pokaże nam tutaj swoje takie patenty w pracy, różne takie sprawdzone przez niego metody. Tutaj Ci przypnę mikrofonik, żeby Cię było dobrze słychać.
O, dobra, dzięki.
Ten kabel
Chciałem pokazać, jakie metody stosujemy u nas w firmie. Mamy doświadczenie, prowadzimy firmę od 7 lat. Chciałem Darkowi tutaj też i Wam pokazać pewne rozwiązania, które ułatwiają pracę w branży pracza, takiego można powiedzieć tutaj na warunkach polskich, miejskich, mobilnej pracy, która ułatwia życie i no, daje nam większe możliwości, pokazuje też większy profesjonalizm naszej pracy, wchodząc do klienta, jeżeli posiadamy takie rzeczy.
mobilnej pracy, tak? W oczach klienta.
Oglądając filmy Darka, widziałem, jak Darek tam właśnie tutaj porusza się z tymi swoimi środkami oraz sprzętem i postanowiłem, że się spotkamy, umówimy się, razem też współpracujemy, przekazujemy sobie klientów, bo mieszkamy w innych częściach, że tak powiem, Warszawy i współpracujemy.
No trochę inne dzielnice robimy. Ja Bemowo, tak, Wola, Ursus, a Wilanów,
My tutaj Piaseczno, bardziej południe i współpracujemy, tu, że tak powiem, przekazujemy sobie klientów, pracujemy na podobnych, tak, pracujemy na podobnych środkach i tutaj właśnie postanowiłem, że po prostu podzielę się też swoimi doświadczeniami i pokażę pewne rzeczy.
żeby nie jeździć po całej Warszawie.
Pierwszą sprawą, jaką chciałem pokazać, jest właśnie rozwiązanie do przenoszenia środków czystości oraz naszych sprzętów do odkurzaczy i tak dalej. Jest doskonałą rzeczą jest taki plecak. Plecak jest od firmy Millennium. Jest to plecak, który jest używany do sprzętu do grania. Urządzenie nazywa się Canyon. Jest to Canyon.
Kanion.
To jest takie pudełko, na którym siadamy i można, uderzając w różne jego części, ono wydaje różne dźwięki.
To jest taki bęben taki, nie?
Bębenek, tak, dokładnie. Ono jest w takim kształcie, było dokładnie takiego jakby prostokąta, takiego, bardziej czegoś takiego i dlatego ten plecak jest idealny, bo jest wzmacniany, żeby trzymał te urządzenie zabezpieczone i tak dalej i pozwalał te wszystkie, tam, żeby te elementy nie zostały uszkodzone. Dlatego postanowiłem, że taki plecak nabędę i okazało się, że było to strzałem w dziesiątkę, ponieważ po rozpakowaniu
Przepraszam, ci przerwę, a ile kosztuje coś takiego mniej więcej?
ja go kupowałem chyba w kwocie około 120 zł, więc nie są to jakieś duże.
To taniutko. I to na jakimś Allegro, tak, to można znaleźć.
Tak, dokładnie. Może zaprezentujemy, jak taki plecak, taki pracz, o, jeszcze wrócimy do tego, może założyć na plecy, tak, i jak łatwo, może nie, albo najpierw pokażemy, jak, prawda, w środku, ile on potrafi zmieścić i ile przydatnych sprzętów można ze sobą zabrać do klienta.
Wykorzystać to.
Proszę bardzo. Tu mamy cały arsenał różnych rzeczy. Mamy wiaderko, mamy ssawkę, mamy opryskiwacz jeden, opryskiwacz drugi, całą paletę środków, wiertarkę do wcierania prespraya oraz część oplamiaczy środków, które używamy do naszej pracy, tak, codziennej. Mamy też kieszonkę z przodu, w której też można schować jakieś akcesoria. Przykładowo tu mamy ssawkę metaliczną do Sabriny, drugą ssawkę. Chowamy wygodnie, zapinamy wszystko elegancko. Hop, hop.
No faktycznie, można tutaj napakować tego wszystkiego, nie?
Można, tak, dokładnie.
I
Można też, ja często nawet wąż od ekstraktora, czy tak jak do Galaxy na przykład, tak jak ty masz, on też jest, prawda, duży.
no tak.
Można by było z zupełności zmieścić do takiego plecaka i już ręka jedna wolna.
Jedna ręka wolna wtedy.
No wolna i nie mamy problemu z transportem tego. Wkładamy te wszystkie nasze tutaj szpandelety do tego plecaczka.
Może ja pokażę, jak to na plecach, nie?
Dokładnie, jak taki sprzęt używamy.
Wygląda.
Tu mam takie specjalne, jeszcze pokażę, o właśnie Darkowi też pokazywałem. To jest bardzo dobra rzecz. To są tak zwane maty filcowe malarskie, które kładziemy pod, tak jak mamy tutaj kanapę, nad kanapą. I jak pierzemy tapicerkę, kiedy rosi nam się z materiału pranego środek czyszczący, nie pada na podłogę, tylko na matę. Mata jest wykonana z filcu z jednej strony, a pod spodem jest foliowa, czyli nie przepuszcza, nie rosi się jak zwykła folia.
I pod spodem ma takie folia. Mhm.
Nie kosztuje duże pieniądze, po około 10 zł jedna taka mata.
I to duża jest, no to ona ma...
No ona ma chyba 2 na 1.
No to...
2 na 1 taka mata. Z czasem ona wiadomo się zużywa, ale naprawdę spełnia swoją rolę. Jest to też dobrze widziane przez klienta, bo klient widzi, że wchodzimy z takim czymś, że dbamy o jego, prawda, podłogę, o to wszystko to, co ma w mieszkaniu.
No pewnie.
I na pewno to wpływa korzystnie na nasz wizerunek firmowy. Matę składamy. Ja na przykład noszę w ten sposób, że te maty, żeby one w samochodzie też nam mogły troszeczkę tej wilgoci oddać, zwijam po prostu w ten sposób i kładę na ten plecak. Mam jedną, drugą matę, hop, hop.
No na pewno lepszy niż zwykły ręcznik, tak? Bo ręcznik to przysiągnie ci.
Dokładnie. Teraz kolega Darek założy.
Pokażę, jak można sobie wygodnie tutaj. Paski są regulowane. Proszę bardzo, obydwie ręce mają wolne. Możemy wziąć przykładowo ekstraktor w jedną rękę oraz akcesoria do prania, środki odplamiacze w drugą rękę. Wchodzimy do klienta. Wszystko wygląda profesjonalnie, elegancko i można naprawdę, no robi to wrażenie, tak?
Elegancko. I to wygodnie nawet, to się wydaje, że duży, nie?
Tak.
Ale ten tak się rozkłada, że to całkiem w porządku to się ma.
No normalnego faceta, który ma krzepę taką, jest to do przeniesienia, wszystko jest to do zrobienia.
No. Bez problemu.
Bezproblemowo można sobie z tym poradzić.
No, a tu torba tak, jak to mówisz, apteka.
Tak, no może pomogę Ci zdjąć plecak, żeby było łatwiej. To jest tak zwana apteka moja.
Poprzelewane, tak, wszystko.
Tak, dokładnie. Tak jak widziałem, jak Darek u siebie stosuje tam te pojemniki i tak dalej, my stosujemy to inaczej. Mamy wszystkie środki, tak jak na przykład tu mamy Prispray Gold, poprzelewane na przykład do półlitrowych buteleczek, które są rzadziej używane, opisane są odpowiednio.
Wszystko opisane ładnie.
Odplamiacze dedykowane, czyli typu jak na przykład POG od Chemspeka. Jest w małych buteleczkach z dozownikiem.
Od razu można na plamę bezpośrednio.
Jest bardzo łatwa aplikacja. No, do aplikacji używam zwykłych wacików z Rossmanna kosmetycznych.
No.
Doskonale sprawdzają się do usuwania odplamiania punktowego plam. Używam też do takich rzeczy. Tu mam taki po prostu przybornik z różnymi skrobakami. Takimi, tak, pogiem zapachniało, od razu cukierkowa nuta.
Pogód od razu zapachniał. Tak.
I na przykładowo jakąś plamkę czy coś można ruszyć.
O, pokaż to, pokaż to.
To jest taki jakiś, prawda, taki skrobak do, prawda, to jest chyba jakiś tam, prawda, do pielęgnacji dłoni czy czegoś, prawda, do skórek, ale się sprawdza doskonale właśnie do takich drobnych jakichś plamek, żeby ją ruszyć.
To jest robak taki. Fajnie.
Aplikujemy,
Jakaś guma do żucia, nie? Jakieś takie to, no.
aplikujemy jakąś gumę do żucia czy coś, pyk, pyk, pyk i możemy ją ściągnąć potem tym wacikiem czy czymś. Jest to bardzo proste i taka torba też kosztuje nieduże pieniądze na Allegro, a można w takiej torbie narzędziowej też pomieścić bardzo duże rzeczy. Też to robi wrażenie przed klientem, ponieważ widzi, że mamy całą paletę tych środków. Wchodzimy też, to jest profesjonalne i pokazujemy, jak tutaj mamy swoje rzeczy. No wiadomo, jakiś tam śrubokręt czy coś zawsze trzeba mieć w tej branży, bo tam coś się ten, tak samo mam podobne rzeczy, tak jak kolega Darek tutaj, tak, jakiś tam, prawda, do sierści takie podobne, co ty masz na przykład tam urządzenie, tak.
Zawsze trzeba mieć, tak, bo śrubokręt. O! Do sierści. To jest ta z AliExpress, tak?
To jest akurat z AliExpress, tam, bo ty masz taką droższą, tak?
Kupiłeś? Wiesz co, ja mam W Polsce kupioną, to Lily Brush, ale
Lily Brush, ona była jakaś tam...
no jak za takie maleństwo, wiesz, 8 dych czy tam ileś, no to dużo, nie?
No dokładnie, no to na AliExpress możemy takie...
A patrz, a to się w zasadzie niczym nie różni.
To jest to samo, to jest praktycznie to samo, że ma inne, prawda, wzór, znaczy kształt, tak? Jakieś tam ma logo, ale to jest generalnie to samo, taka sama jest twardość tej gumy, a to kosztuje 5 zł, czy tam 7 na AliExpress, a to kosztuje no, 10 razy tyle, tak?
Praktycznie to jest to samo. No.
No to no, podłóżmy.
Ale ogólnie to są fajne urządzonka, bo sprawdza się, nie?
No tak, tak, sprawdza się to, sprawdza się, tak, to jest dobre, ja już to też spraktykowałem wcześniej. Co jeszcze mogę tu zmieścić w tej swojej aptece? Z drugiej strony mam tu jakiś środek do skórzanych elementów, szczotkę tak zwaną żelazko. Ja używam na jakiś tam, prawda.
Najczęściej prespray tu ścierasz, czy to...
Najczęściej ścieram wikanowską szczotką, no i szczotką wikanowską, tą bardziej sztywnym włosem.
Aha, też taką mam, no. Mhm.
No i oczywiście tam jest w plecaku pokazuję wkrętarkę, jeżeli są jakieś większe powierzchnie.
Na wkrętarkę.
Generalnie te dwie szczotki, jeżeli jest jakaś tam historia tutaj na większej powierzchni kanapy i nie ma ten, no to też tą żelazko jest wygodnie bardzo wcierać pre-spray. Jest to ten, na buty w okresie, tak jak teraz mamy okres zimowo-letni, ja używam na przykład takie kapcie, jak to mówi się, szpitalne, tak?
Tak, te ochraniacze.
No, wzmacniane ochraniacze też można nabyć na Allegro za nieduże pieniądze, już nie pamiętam dokładnie po ile kupuję, ale jak się poszuka wzmacniane ochraniacze, można je nabyć i używać je tutaj, prawda, do tej naszej pracy. Przychodzą dokładnie w takim, o, zwinięte w ten sposób, całymi paczkami. Tam chyba jest po 3 pary w jednej takiej zmianie.
Też raczej groszowa sprawa, nie?
No, groszowa sprawa, wytrzymują, no kilka zleceń może wytrzymać taki zestaw kapci i to jest, się sprawdza, po prostu się sprawdza. No co, my tu mamy jakiś aplikator do tych środków. No i tak, tu mamy przykładowo, przeważnie piorę na odkurzaczu Sabrina Tersus. Teraz generalnie używam też często tego odkurzacza, jest to nilfisk Auto Home Cleaner. Jest to bardzo ciekawy odkurzacz o bardzo ciekawym designie oraz ciekawych, że tak powiem, parametrach, ponieważ odkurzacz ma 3-barową pompkę, co przy takim lekkim odkurzaczu, który waży, nie wiem, chyba 8 kg czy coś takiego, jest dosyć spore.
To jest dużo.
Ma bardzo efektowny kapelusz, wygląda jak R2-D2 z Wojen Gwiezdnych.
Tak.
<laughs> Klientom bardzo się podoba, ponieważ woda brudna, która wpada nam do tego odkurzacza, do zbiornika na brudną wodę, efektownie rozbryskuje się po całym tym kapeluszu, robi wielkie show i widać, że jest moc, że to schodzi, że widzę, o, ale fajnie ucieka tutaj nam ten brud z tego wszystkiego.
Klient wie, za co płaci od razu, no. Tak.
Można łatwo w nim też schować.
To też fajne jest.
Ten wąż jest bardzo miękki, zobacz Darku, ten wąż, jaki on jest miękki.
No jest taki elastyczny.
Bardzo jest elastyczny, jest bardziej elastyczny nawet niż w niskach, czy tam dają, prawda, do tego, do Karchera czy tam do Profi nie są takie elastyczne.
Tak. No w Sabrinie jest taki sztywny.
Sztywny, w Sabrinie też jest taki sztywniejszy, do tego są klipsy. Ja tutaj akurat zamontowałem swój własny, zakułem wąż, bo lubię mieć niebieski, tak, nie jakiś tam przezroczysty, bo one się robią z czasem żółte od środków czystości. A tutaj zakułem, prawda, zamówiłem wąż, zakułem z łączami ciśnieniowymi tutaj, kompresorowymi, mosiężnymi. Tak, tutaj mamy zbiornik.
Na brudną wodę, tak?
Tak, zbiornik na brudną wodę, w którą zbiera się, tutaj nam się zbiera brudna woda. Jest też bardzo fajny, ponieważ można bardzo łatwo wylać wodę brudną. Hop, wylewamy, dolewamy tu znowu naszej wody ze środkiem z Extraction Clean, przykładowo z kwaśną płukanką, czy tam chcemy, czyli z środkiem płuczącym. Około 6 litrów wchodzi płynu. No nie jest może to zbyt dużo, ale za to łatwość uzupełniania tego.
Szybko można wymienić, dolać, tak żeby...
Tak, i lekkość maszyny, która jest, no daje jednak no, dużo plusów tej maszynie. No jest to naprawdę opłacalne. Nowa taka maszyna, niestety one są dosyć drogie, kosztują około 4,5 tysiąca złotych.
Aha. Ale są, tak?
Ale
Nowe dostępne.
z drugiej ręki bardzo dużo jest odkurzaczy podobnych. Jest też odkurzacz, jest bliźniaczy model, jest to Cleanfix TW300 oraz odkurzacz nazywa się Dr.
Mhm.
Schulz Sprayboy. Jest to też taki sam odkurzacz, dokładnie, bo to były odkurzacze robione na licencji szwajcarskiej dla kilku firm, po prostu w różnych barwach, obudowy i tak dalej. Generalnie jest to ten sam sprzęt i można nabyć z drugiej ręki taki odkurzacz w kwocie, nie wiem, 700 zł nawet, czy mniej i nie ma problemu.
No faktycznie, no to tanio.
I naprawdę <laughs> robi robotę w zupełności.
A jego chyba też ciężko przelać, nie? Bo czego? Tu masz ten filtr wysoko.
Tak, znaczy tu trzeba uważać w nim jedno tylko.
Ale widać jak ci się zapełnia to już.
No tak, widać, ale nim po prostu tu jest jedyna rzecz, trzeba pilnować, żeby nie przelać za ten tutaj załamanie takie, który...
Jeśli chodzi o czystą wodę, jak wlewasz?
Tak, jeżeli chodzi o czystą wodę, ponieważ zacznie nam zaciągać do turbiny i można łatwo zalać silnik, dlatego wlejemy tu poniżej tego załamania, nie lejemy więcej, bo po prostu można zalać ten motor i po prostu uszkodzić maszynę, tak?
Aha. No jasne.
No, jeżeli chodzi o to. Odkurzacz fabrycznie akurat nilfisk ma bardzo ciekawą ssawkę, która daje nam możliwość prania wąskich elementów z natryskiem wewnętrznym, którą możemy prać w obydwu kierunkach, co jest bardzo ułatwiające, szczególnie też jest bardzo wygodna przy praniu elementów jakichś wykończeniowych, zakończeń, poduszek, rogów, jakichś materiałów.
Mhm. I to jest ssawka, którą dostajemy standardowo przy zakupie?
Tak, akurat do tego modelu.
Tak, tak.
Do modelu sprzedawanego przez Cleanfix też jest, ale wiem, że do modelu przez firmę Dr. Schulz, do Sprayboya jest tylko ssawka dywanowa. I tak to wygląda. Więc ten model nilfisk Auto Home Cleaner był takim najbogatszą wersją, że tak powiem, z tego urządzenia. No i też się udało go nabyć z drugiej ręki. Mam też parę innych odkurzaczy.
piorących, ale na przykład tego bardzo lubię. Bardzo lubię z niego korzystać, jest bardzo wygodny, bardzo praktyczny w naszym zawodzie tutaj, w warszawskiej okolicy i tak dalej, no po prostu w Polsce, tak? Jest wygodny do pracy, jest to sprzęt naprawdę warty polecenia, jeżeli chodzi.
Nie no, powiem, że no, nie pracowałem nigdy na takim, ale no fajnie to fajnie to jest wszystko rozwiązane i może później wybierzemy kawałek, nie?
Tak, może go zmontujemy.
Ale to już poza filmem ten, ale
Tak, tak, dokładnie.
budzi sympatię.
Budzi sympatię, no i naprawdę wykończenie same, prawda?
<laughs> Budzi sympatię. No.
To, że mamy złącza, tak jak w Sabrinie, wszystko jest na kompresorowe, porządne, nie tak jak w Karcherze czy tam w Profi, jednak no te wszystkie złączki są do wymiany generalnie <laughs> nas fabrycznych, ponieważ to nie spełnia swoich na dłuższą metę zadań pracy profesjonalnej, bo zaczynają przepuszczać po prostu wodę.
Tak. No, no tak.
Te jednak złącza kompresorowe są dużo bardziej wytrzymałe. To się sprawdza. To się sprawdza. Jeszcze no, na przykład my tutaj w firmie, mogę powiedzieć, my korzystamy z, jeżeli chodzi o pranie obiektowe, to też Darkowi mówiłem, będziemy później oglądał Darek u mnie sprzęt, jakim piorę na większych obiektach, chodzi o wykładziny, o większe powierzchnie dywanowe, no to pierzemy nie na lancy, nie odkurzaczami, lecz automatami piorącymi, które pozwalają to osiągnąć dużą wydajność i przy małym wysiłku fizycznym, no ponieważ nie musimy na lancy się zginać, cały czas ten pracować kręgosłupem, tylko ciągniemy jak kosiarkę. Kosiarkę może do przodu się bardziej pcha, a tutaj no do tyłu, ale że tak powiem jest dużo łatwiej, dużo prościej uprać jakąś większą powierzchnię.
Bardziej do tyłu.
No wiadomo, lance gdzieś trzeba użyć też, można tam podpiąć lancę, znaczy nie ma dostępu, gdzie jest jakiś narożnik czy coś, gdzie automatem nie podjedziemy, bo jednak są takie miejsca, w których automat się nie sprawdza.
Gdzie nie ma dostępu, nie?
Jeżeli chodzi o, no to wtedy to trzeba tak po prostu tego też korzystać, ale można podłączyć te akcesoria też do takiego automatu, no ale to już jest na ewentualnie oddzielny tam kiedyś film, może pokażemy wspólnie, pojedziemy na jakieś zlecenie razem większe i to będziemy mogli jako kooperacja tutaj, ProSzop Ekspert w czyszczeniu i bez plamy, razem we dwóch tutaj podziałać i pokazać coś więcej naszym widzom, że tak powiem, tutaj Darka widzom i podzielić się swoimi spostrzeżeniami.
No pewnie. Jakieś zlecenie kiedyś się uda razem pojechać. No. Bo dokładnie, a bo to jeszcze powiedz, tą Sabrinę oddałeś tak do przerobienia.
Tak, no, Sabrina, jak mam dokładnie odkurzacz Tersus, to jest na polski rynek produkowana Sabrina, ona ma tylko po prostu zbiorniki, zbiornik górny ma w innym kolorze, ponieważ nie ma go w kolorze niebieskim, tylko jest przezroczysty zbiornik, dzięki temu widać lepiej, jak woda się napełnia brudna.
Że,
I został Oddany do przeróbki do Radomska, do takiego pana Marka, który przerabia po prostu odkurzacze, te właśnie Sabriny, pozwala po prostu instalować mocniejszą pompę, która po prostu, standardowa pompka, jak Darek korzysta z Sabriny, niestety nie daje możliwości dużych, brakuje tej mocy jakby, tak, jednak ten większy natysk, tak jak masz tutaj w, że tak powiem, w Galaxy, tak, no jednak pozwala na lepsze efekty czyszczenia.
Trochę brakuje, trochę brakuje.
I tego właśnie modelowi z Santemy Sabrina, tak, brakuje tego w Tersusie. A tam no, pan za jakąś tam opłatą, ja może podam, po prostu powiem jaka to, ale nie mam, a mam wyłączony właśnie telefon z tym, może napiszemy w opisie najwyżej, w opisie bo damy adres oraz numer kontaktowy do tego pana Marka, który przerabia te odkurzacze.
Ale to ten, no najwyżej w opisie czy w komentarzu się
Można oddać taki odkurzacz i tam z jakąś opłatą, to oczywiście pompy plus tam, no wiadomo, robocizna, przerobi taki odkurzacz i może go upgrade'ować, o tak można powiedzieć.
Nie, no jasne. Ale co fajne, no to nie będzie skrzynka, tak, wisiała z przodu, tylko wmontowane w obudowę.
Nie, nie, zabudowany jest odkurzacz tak, jak wygląda jak fabrycznie, tylko są w innym miejscu po prostu przyciski, no, że tak powiem, no, nie zmienia się go bryła, nie, odkurzacz nie jest jakiś niewyważony, że pompa wystaje na zewnątrz, tak, że coś jest z tego. Dalej jest to zbita bryła taka odkurzacza maszyny i którą korzystamy i to po prostu działa.
Super. No, się robi już taki konkretna maszyna, tak, a o niewielkich rozmiarów.
Tak. Dokładnie, dokładnie.
Na taką tapicerkę meblową.
Dokładnie, dokładnie.
Idealna rzecz. No, jeszcze taką fajną ssawkę miałeś, tą z AliExpress.
A, tak, a to właśnie, można znabyć ssawkę, bo spytałem się kolegi naszego tutaj, ile ssawka amerykańska kosztuje. Każdy dobrze wie, że ssawki amerykańskie firmy Ashby's bądź firmy Prochem nie są tanie, tak?
Nie są tanie.
Tu ja nabyłem ssawkę, bardzo ciekawą. Zobaczmy jej konstrukcję. Jest bardzo zbliżona do tej ssawki, która proponują właśnie te firmy angielskie, obydwie, tak, czyli Ashby's i Prochem. Wykonanie jest jej bardzo dobre, jest lekka. Jedyną wadą jest to, że dysza natryskowa takiej ssawki jest tutaj zbyt szeroka. Ja dałem po prostu dyszę zamówiłem inne od Numatica. Zakułem tutaj po prostu cybantem, tak, odpowiednim.
Mhm.
Dałem wyjście kompresorowe i ssawka spełnia te same zadanie i pracuje bardzo dobrze. Jest też wygodna. Nawet Darek powiedział, że jak wziął do ręki pierwszy raz, to mówi, że lżejsza nawet do pracy niż ta prochemowska.
No. Jaki koszt?
Ta ssawka kosztuje 180-150 zł na AliExpress.
Mhm.
Plus z kosztem przesyłki.
No tak, wiadomo, ale no
No, to nie są duże pieniądze.
to nie są duże pieniądze.
Duże pieniądze, a rzeczywiście no też no, robi robotę. Robi robotę i jest, prawda, wygodna, ma wygodny cyngiel. No jest to dobre, dobrze wykonane, widać.
I fajnie, że też ma długi ten trzon, tak? Czy jak to tam, bo tak wiesz, gdzieś tam sięgnąć łatwiej.
No tak. Oczywiście. No ja nakładam tutaj przykładowo, bo tutaj jest specjalnie na przykład wyżłobienie, tak?
Tu jest długi.
Ja tutaj tylko dałem troszeczkę taśmy izolacyjnej, żeby ta ssawka mocniej osiedziała na tym. No i my pracujemy jednym po prostu paluszkiem. Ściągamy sobie, prawda? Tutaj wypłukujemy z materiału zabrudzenia.
No.
Jest to ciekawe, prawda?
Jak najbardziej ciekawa rzecz.
A pieniążek, <laughs> można kilka ssawek takich, kilka ssawek nabyć za te same, prawda, środki.
Jest, można kilka. Dokładnie.
I pracujemy w zupełności. No, małe rączki dużo potrafią.
Tak. <laughs> No.
No, <laughs> tak jest.
No właśnie, no widzisz, no. Co doświadczenie to
No, człowiek po prostu metodą. Ta praca też polega na kombinowaniu.
na kombinowaniu, żeby sobie ułatwić.
Musimy wszyscy kombinować, żeby nam było łatwiej, żeby ułatwić też, żeby sobie pomagać, tak? Chcemy właśnie tutaj też takie propagować po prostu pomaganie sobie, żebyśmy właśnie się firmy takie mogły, nie robiły to tak zwaną dziką konkurencją, tylko taką zdrową konkurencją, która sobie też może wspierać się, możemy pomagać sobie, podzielić się różnymi doświadczeniami i ja też bym chciał, prawda, w tym uczestniczyć, że tak powiem, żeby to...
Tak, no ale też dokładnie, tak. Tak. Roboty starczy dla każdego, tak, a też można tutaj się uzupełniać.
Oczywiście.
Ja teraz też tak, czy zachorowałem, to też tutaj Adam tak pomógł, czy odwrotnie, a nie mogę dojechać, to tak, to
Tak. To sobie pomożemy i wtedy to jest, i wszyscy są, i wilk syty, i owca cała, że tak, dokładnie.
i owca cała. No bardzo fajne masz tutaj patenty. Tak, z tą torbą to będę musiał się rozejrzeć, coś, bo też no, nie dopracowałem jeszcze tego swojego sposobu noszenia i to jest bardzo ciekawe rozwiązanie.
No to uważam, że sprawdzi się u Ciebie.
O, a to jeszcze to takie masz,
A, jeszcze to jest ciekawe też właśnie, taki mój pomysł. Jeżeli na przykład mamy duży mebel, kanapę, którą nie już mamy jeden element wyprany, taki on jest mokry, wilgotny, nikt z nas nie lubi mieć mokrego kolana. Taki oto klęcznik. Podkładamy sobie i gdzieś tam możemy sięgnąć i wyprać.
czy po prostu na podłogę, nie?
Też, czy możemy, ciężko czasami gdzieś tam jest na podłogę, czy też na mokry dywan, potrzebujemy gdzieś punktowo wyprać tą plamę, która jest tam, siedzi głęboko, czy wypłukać jakiś wcześniej zaaplikowany, na przykład taki pok, czy inny środek i potrzebujemy ssawką tapicerską go dobrze wypłukać, no to na mokrym dywanie nikt nie lubi kolanami siadać, a tu kładziemy sobie i możemy przyklęknąć i tą pracę wykonać.
Jak bierzesz tutaj czy coś, na mokry dywan. Stawką.
Bez problemu, jest to bardzo lekkie. Tak samo, nie zajmuje w takim plecaku dużo miejsca.
No.
No to nic nie waży.
A dokładnie. Dokładnie.
No. Także no super, tutaj Adam nam podsunął pomysły. Na pewno wiele z tego sam też wykorzystam. No to dzięki, Adam, za odwiedziny. Jesteśmy w kontakcie, tam będziemy współpracować jeszcze nie raz.
Również dziękuję. Oczywiście.
A Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, cześć.
Dzięki bardzo. Na razie.